Witam wodniki w czytaniu na październik. Pamiętajcie, to jest rozkład ogólny, więc nie rezonuje z każdym. Nie wszystko będzie dla Was. Być może nawet nic nie być dla Was. Także proszę tak z dystansem podchodzić do tych informacji. A ja proszę karty o przekaz dla wodnika. Wodnik, październik. Jakie energie, jakie wydarzenia w imię najwyższego dobra, oczywiście dla osób spod znaku wodnika. Co przyniesie październik dla wodnika? Zobaczymy. Poproszę 6 kart. Zaczynamy. No dużo w ogóle takich jakichś przyjemności duchowych i cielesnych Was czeka w październiku. Tak jakby coś nowego miało się zacząć, jakiś nowy etap w Waszym życiu, zamykanie czegoś starego, domykanie, kończenie i od razu wejście, pójście w nowe. I to jest dosłownie tak się zadziewa jakby jednym zamachem. Coś umiera i coś powstaje na to miejsce nowe. Rozpoczyna się nowa podróż życia. Jest bardzo dużo ognia, namiętności, pasji. Może pojawić się w Waszym życiu ktoś taki no, bardzo znaczący na poziomie, bardzo taki ponętny, interesujący, taka osoba pociągająca. I możecie mieć jakieś poważne decyzje do podjęcia, jakieś wybory, może być jakieś rozdroże, ale jest to jakiś czas zmian, czas przemian, gdzie to no, kluczowe będą jakieś postanowienia, głębokie przemyślenia. Może tutaj potrzeba jest również jakiejś sprawiedliwości i ta sprawiedliwość będzie chciała się zadziać w październiku, bo jest tak ta energia bardzo, bardzo wymieszana, bo jest ogniście, jest płomiennie, jest namiętnie, jest jakiś obłęd, jest jakaś relacja, która jest bardzo, bardzo spontaniczna, taka i bardzo wiążąca. Ktoś tutaj jest dosłownie Jesteście jacyś zniewoleni w relacji z kimś i być może jest to tak bardzo obciążające, że staje się toksyczne, stało się jakimś obłędem się staje, także nie możecie się od siebie odciąć, uwolnić i jest w tym bardzo dużo nieszczerości, jakichś fałszów, takiego łamania zasad, posuwania się daleko, za daleko, a to wszystko przez ten ogień, przez te no takie rzeczy, powiedziałabym, bardziej cielesne też niż duchowe, chociaż tutaj emocje też są, tutaj jest w ogóle bardzo dużo przyjemności, mnóstwo czasu i chwil spędzonych z kimś, bardzo upojnych, bardzo przyjemnych. Jest takie szczęście, tu jest taka euforia, na którą trzeba uważać, bo ona może być bardzo zgubna. Uważajcie, aby to nie doprowadziło Was do jakichś takich niezdrowych uzależnień, do takiej niezdrowej jakiejś relacji, która staje się no, uciążliwa, bo tak jakby ona jest w niezdrowych okolicznościach, w jakichś niesprzyjających, bo są tajemnice, jest noc, jest rozdroże i ktoś tutaj nie mówi prawdy. Jest bardzo dużo utajonych rzeczy i poryw szaleństwa, tu jest poryw szaleństwa, tu jest tak dużo ognia, zniewolenie totalne. Taka pasja, takie zachłyśnięcie się sobą, taki wzajemny zachwyt. Tu jest odlot, dosłownie jest odlot. I uważajcie trochę na to, żeby to nie było takie przesadzone, bo tu jest bardzo diabelsko i summa summarum to przez to wszystko ktoś może cierpieć, ktoś może czuć się skrzywdzony, taki pokonany, tak bardzo trudno może to przeżyć ktoś i ciężko może być komuś się z tego wykaraskać, wyleczyć, wydostać. Taka energia może być przez tą całą sytuację, przez to szaleństwo, które się tutaj zadzieje, może zadziać, to może być ktoś mocno pokrzywdzony, może być poczucie straty, braku, zranienia, tak niefajnie może się tutaj komuś zrobić. Także bardzo tutaj dużo się zadziewa i macie taką energię, no takie wariactwo, takie ciężkie trochę, bardzo wciągające, takie szaleństwo, o, szaleństwo wciągające, gdzie jest dużo niejasności i takiej nieszczerości. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.